Cześć, jest z nami Maja Zaborowska, radna miasta Lublin i proszę mi powiedzieć, na jaką pomoc mogą liczyć Ukraińcy tutaj w Lublinie? Jak miasto pomaga?
Miasto koordynuje przede wszystkim swoje działania wraz z Urzędem Wojewódzkim, z urzędami centralnymi. Odbywają się sztaby kryzysowe. My jako radni wyrazimy swoją solidarność w uchwale na najbliższej Radzie Miasta. Pomoc będzie organizowana tak naprawdę etapowo. Zarówno Ukraińcy, przedstawiciele, którzy będą chcieli znaleźć schronienie w Polsce, już na granicy będą mieli możliwość uzyskania takiej pomocy, o ile nie mają swoich rodzin czy znajomych, do których bezpośrednio się udają. My jako miasto uruchamiamy też miejsca, gdzie ewentualnie będzie można znaleźć to, co jest najważniejsze, czyli schronienie, znaleźć pomoc dotyczącą organizacji dalszego życia, bo zakładamy, że będą to osoby w różnym wieku, mogą ich dotyczyć też problemy, znaczy będą chcieli kontynuować naukę, więc w tych wszystkich kwestiach będziemy w stanie taką pomoc świadczyć. Poza tym mieliśmy tutaj przykład też organizacji pozarządowych, które bardzo aktywnie działają w naszym województwie. Homo Faber, ale nie tylko. Oni już organizują taką pomoc stricte humanitarną przede wszystkim, czyli będą się skupiać na tych działaniach pomocy uchodźcom na granicy, ale tak jak wiemy, mamy tutaj ogromną społeczność, zresztą słyszymy studentów głównie, którzy mieszkają tutaj częściowo dłuższy czas, częściowo dopiero do nas przyjechali, więc ta społeczność jest i myślę, że nikt się nie będzie czuł tutaj osamotniony, a ze strony zarówno Urzędu Miasta, jak i wszelkich instytucji będzie świadczona pełna pomoc, jak mówię, niezależnie czy będą to kwestie związane ze służbą zdrowia, czy ze szkolnictwem, czy też sprawy związane z mieszkaniami. Tak samo jesteśmy skłonni. Mamy możliwości, żeby tą pomoc świadczyć.
Dziękuję.